Kiedy obchodzimy Dzień Życzliwości, gromadzimy się na wspólnej modlitwie w intencji niezwykłego człowieka, pułkownika Ryszarda Kuklińskiego i jego synów, prosząc dla nich o wieczną szczęśliwość.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Bo to jest tak.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich zebranych bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości nadania temu wiaduktowi imienia pułkownika Ryszarda Kuklińskiego. Pozwólcie Państwo, że powitam patronów honorowych dzisiejszej uroczystości. Ordynariusza Polowego Wojska Polskiego księdza biskupa Tadeusza Płoskiego i ordynariusza diecezji bydgoskiej księdza biskupa Jana Tyrawę. Profesora Józefa Szaniawskiego, historyka i przyjaciela pułkownika Kuklińskiego. Parlamentarzystów ziemi bydgoskiej, przewodniczącą Rady Miasta Bydgoszczy panią Dorotę Jakutę i radnych Rady Miasta. Witam prezydenta Bydgoszczy.
Wszyscy zostali powitani, także chciałem tylko bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom. Chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom Bydgoszczy, łącznie z czcigodnym księdzem biskupem oczywiście, z panem prezydentem, z władzami miasta Bydgoszczy, że ten nowoczesny wiadukt w tym miejscu się znajduje. I chciałem powiedzieć, że pewnie pułkownik Kukliński gdzieś tam cieszy się z tego, ale on tutaj jest ten wielki nieobecny, więc jeśli państwo pozwolą, zacytuję to, pozostawił trochę na piśmie ważnych rzeczy i chciałem przeczytać fragment tego, co powinno być w tym miejscu przeczytane i co pan pułkownik Ryszard Kukliński kiedyś napisał w rozmowie, powiedział w rozmowie ze mną. Armia Czerwona była najpotężniejszą, największą i najbardziej nieludzką machiną wojenną, jaką znały dzieje ludzkości. Wiedziałem, jakie cele mają sowieccy marszałkowie i generałowie. Niektórych z nich znałem osobiście. Sowieccy generałowie i oficerowie, z którymi miałem do czynienia, to byli prawdziwi profesjonaliści, jeśli chodzi o sztukę wojenną. Było wśród nich wielu, dla których perspektywa zbrojnego najazdu na zachód była bardzo nęcąca. Zdawałem sobie sprawę, że tym ludobójczym, zaborczym, agresywnym planom mogą przeciwstawić się jedynie Stany Zjednoczone, a i to w ramach sojuszu z NATO. Wysiłek USA spowodował, że świat uniknął atomowego holokaustu, który Moskwa przewidywała w swoich strategicznych planach. Wiedza o tym, co ma się stać, gdy się zacznie wojna, była przerażająca. Latami przyklejałem na wielkich sztabowych mapach symbole grzyba wybuchu atomowego. Niebieskie tam, gdzie uderzenia miały paść z zachodu, czerwone tu, gdzie miały paść nasze. Nie mogłem myśleć, co te grzybki oznaczają, przecież nie mogłem tego robić bez wyobraźni. Widziałem Polskę zalewaną lawiną stali, która płynie na zachód. Wchodzi w przerwy po pierwszym rzucie wojsk sowieckich i sięga po Atlantyk. I dalej pułkownik Kukliński powiedział: wszystkie moje najgorsze przypuszczenia znajdowały potwierdzenie, a do tego Europa krzyczała, że lepiej być czerwonym niż martwym. Musiałem coś zrobić. Miałem honor uczestniczyć w zimnej wojnie po stronie USA, po stronie NATO, po stronie Polski, przeciwko sowieckiemu imperium zła. Proszę Państwa, pułkownik Kukliński był bohaterem Polski i Ameryki. Był pułkownikiem Wojska Polskiego i Armii Stanów Zjednoczonych, co jest precedensem od czasów Tadeusza Kościuszki i Kazimierza Pułaskiego, bo Sąd Najwyższy wolnej, suwerennej, niepodległej III Rzeczypospolitej, otóż ten Sąd Najwyższy go zrehabilitował, przekreślił straszną karę śmierci, na którą skazali go komuniści w stanie wojennym i przywrócił mu wszystkie prawa. Dzisiaj jest pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Co więcej, otwiera tę aleję.